Cześć! Chcesz usłyszeć historię sukcesu mojej marki? Zostań z nami! Ups! Lalilu, możesz zrobić mi strój?
Okay.
Top jest gotowy. Czas na spódnicę. Sama mogę to zrobić. Oddaj.
Aha.
Narysujmy kontury. Potrzebujesz pomocy przy cięciu? Po prostu trzymaj, zrobię to. Ciach! Wyszło świetnie. Gdzie jest maszyna do szycia? Proszę, słodziutka. Zszyj ładnie. Narysuj kwiatki. Wygląda niesamowicie. Mamo, spójrz! Czas wracać do domu, słonko.
Let's go.
Pobaw się, dobrze?
Okay.
Zorganizuję pokaz mody. Dobrze, kochanie. Bądź grzeczna.
Okay.
Nareszcie. Ustawmy krzesła dla publiczności.
Yes.
Marinette nie może dotykać.
Wow.
Stworzę nową kolekcję z sukienek mamy. Sprawdźmy szkice.
Aha.
Czas tworzyć. Przytnij tutaj i tutaj. Długie nie są szykowne. Tada! Gotowi?
Huh?
Zaczynam pokaz mody. Podoba się? Wiem, fantastyczne. Dzięki, dzięki. Kocham was. Następny model. Zobacz tę spódniczkę. Woohoo! Jakie noty dostałam? Jack dziesięć punktów, Aurora dziesięć, Misio dziesięć, mama. Dziesięć lat bez kreskówek, młoda damo. Mamo, proszę! Zniszczyłaś moje sukienki. Chciałam stworzyć piękną kolekcję. Jest piękna. Masz talent. Będziesz najlepszą projektantką na świecie. A co ty chcesz robić, jak dorośniesz? Napisz w komentarzu. Ja przeczytam. Chcę być stewardesą. To miejsce jest takie fajne. Słodkie sukienki.
Wow.
Chcę przymierzyć. Bez podglądania. Lalilu jest za małe. Oczywiście, jesteś nastolatką. Zmieńmy to w tkaninę. Mam własne wzory.
Okay.
Przypnij. Przetnij wzdłuż linii. Uważaj! Ciach, ciach, gotowe. Potrzebuję maszyny do szycia. Proszę, skarbie. Trochę magii szycia i gotowe.
Przypnij wszystko, czego potrzebujesz do paska. Moja kolekcja potrzebuje inspiracji. Hmm, jaki szkic narysować? Kwiaty są ładne. Aha. Chyba mam pomysł. Natura jest taka inspirująca. Idealny kolor.
Mhm.
Co o tym sądzisz?
Huh?
Pisz słowo rysunek w komentarzach, jeśli też lubisz rysować. Przechodzi czarny kot. Hmm, kto to? Jest piękna.
Wow.
Hej, a mnie narysujesz? Nie, jestem zajęta. Och, muszę jej zaimponować. Fajna sztuczka na deskorolce. Pójdziemy na randkę?
Mm-mm.
Mam dziś modne ciuchy. Tren jest taki elegancki. Ups. Co? A, a, mam kłopoty. Zniszczyłeś moją kieckę. Chyba ma kłopoty. To koniec, dzwonię na policję. Nie, panienko, naprawię to. Hmm, co my tu mamy?
Aha.
Od modowej wpadki po balerinę cappuccino. To niesamowite.
Wow!
Dziękuję. Moje najlepsze dzieło. A oto twoja nagroda. O, to wszystko dla mnie? Na co je wydać? Szkoła projektowania. Marinette, uratowałaś mnie. To jak, idziemy do kina? A może. Innym razem. Lalilu, idę do szkoły mody. Weź trochę lali dolarów. Gotowe. Czas otworzyć torbę niespodziankę. Wewnątrz znajduje się manekin i stojak. Kropla gorącego kleju. Sklej ze sobą. Zrób kilka kropek. Dodaj małą biedronkę. Jest taka ładna.
Wow!
Kochanie, czas iść. Dzięki, Lalilu. Jesteśmy. Oh Dasz radę, skarbie. Podążaj za marzeniami. Zrobię to. Myślę, że muszę być dzielna. Jestem sama w liceum? O, to moja szansa.
Aha.
Boję się. Hej, nie płacz. Nie pomagasz! Tabliczkę czekolady? Jest z karmelem?
Yes!
Mmm.
I w niespodziance kwiaty. Pięknie pachną. O, dzięki. Potrzebowałam, by wydmuchać nos. Eee, tam była nutka. No cóż. Jesteś najlepszym kumplem. Pomożesz z manekinem? Eee, chyba trafiłem do friendzonu. Hej, psiapsi!
What?
A ty co za jedna? Bo nie jesteśmy psiapsi.
Hey!
Specjalna dostawa. Powodzenia, Biedronko. Chloe jest bla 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 bla. Czy ten ogonek będzie wszędzie za tobą łaził? Tak, ogonek. Jak ty go nazwałaś? Czas naprawić twój kucyk. Hej, chwila. Są lepsze sposoby na rozwiązywanie problemów. Weźcie tę kartkę.
Aha!
Pierwsze zadanie – zaprojektować szkic przyszłej sukienki. Trzy minuty. Zaczynajcie. Jeszcze się przekonamy. Ach, będę najlepsza. Kto wygra wyzwanie? Przekonamy się. Prawie gotowe. Czas się skończył. Ładnie, Biedronko, dobra robota. A ty nie skończyłaś zadania, Chloe. Wielkie mi co. Runda druga. Uszyj sukienkę. Czas start. O nie, trzeba się spieszyć. Hej, przestań! Oddaj to! To mój materiał! No dobrze, zróbmy pomiary.
Aha.
Doskonale. Dobry początek?
Mhm.
Trzeba przyciąć. Jeszcze jest czas, dam radę. Ja skończyłam. O nie! Dobra robota, Chloe.
Good job.
Nie skończyłaś na czas, Marinette. Ale to nic. Masz jeszcze jedną rundę. Musicie przygotować swoje sukienki. Ding! Nosek do góry. Nigdy tego nie zrobię! Zrobisz, masz talent. Dzięki, Adrian. Jesteś najlepszym kumplem. No dobrze, czas wracać do pracy. Duże nożyczki szybciej skończą. Tak, to jest to! Zajęte rączki. Teraz poskładaj wszystkie elementy. Właśnie tak. Czas na szycie. Gotowe. Wystarczy przymierzyć. Gotowe. Co sądzisz?
Wow!
Jeszcze jeden detal. Serce na pasku. Jestem taka piękna. Le, nic specjalnego. Przygotuj się na przegraną, Marinette. Pierwszy pokaz jest Chloe.
Aw.
Nieźle, ale nie niesamowicie.
Yes!
Jesteś najlepsza dziewczyno.
Yay!
Pa, nie masz szans. Zostaw emoji gwiazdy w komentarzach, jeśli chcesz, żebym wygrał. Jej pierwsze kroki na wybiegu. O, ale ładnie. Chyba im się podoba. Zostaw serce, jeśli kochasz mój strój. Ale pięknie!
Wow.
Niewiarygodnie!
Wow!
Super! Chwila, czy ona właśnie wygrała? Ach, pokażę jej. Jeszcze raz przejdź po wybiegu!
Okay.
Dziękuję za waszą miłość. Przybiję piątkę tobie i tobie. Cie, nie przyzwyczajaj się. O nie! O, mój tren! Co to jest? Sukienka się rozerwała?
No!
Czekaj, mam pomysł. Tren można zmienić w pelerynę. Jest jeszcze lepiej! To prawdziwy sukces! A, znam cichsze miejsce. Idziemy? No dobrze. Spodoba ci się.
Okay.
Specjalna dostawa od Lalilu. Randka potrzebuje czegoś niesamowitego. Otwórz kulę niespodziankę. Mała torba. Wewnątrz jest piankolina. Połóż na talerzu. Uformuj w rogaliki. Pomaluj na złocisty kolor. Włóż do małej torebki.
A teraz do kosza. Proszę, Adrien. Dzięki, Lalilu. Siadaj.
Okay.
Co będziemy robić?
Huh?
A, nie martw się, mam wszystko zaplanowane. Zrobiłem romantyczną kolację i smakołyki.
Aha.
A te kwiaty są dla ciebie. A, dzięki, to słodkie. Mm, ładnie pachnie. Rogaliczka, za twój sukces. Pyszne! Zjesz swój? Nie. To daj mi. Pobrudziłaś się, posprzątam to. Czas na deser. Chcesz usłyszeć o moim największym marzeniu? E, jasne, oczywiście. Wyobraź sobie mnie na okładce magazynu. Mam własne studio i najwspanialsze sukienki. E, super, aha. E. To byłoby ekstra.
Aha.
Mój własny butik. Ja, ładne tkaniny i moja maszyna do szycia. Pokaz mody z moimi sukienkami. Uda ci się. Patrz, spadająca gwiazda. Gdzie, gdzie? Pomyśl życzenie. Napisz marzenia, by te Marinette się spełniły. Proszę, proszę, proszę. O, wow, jestem starsza? Który strój powinnam wybrać? C, to. Raz, dwa. Tada! Narysuj kwiecisty wzór. Dodaj kilka detali. Moje nożyczki. Jestem gotowa do tworzenia i błyszczenia. Hej, czekaj, nie zapomnij o kluczu do marzeń. Do czego służy? Sama zobacz. O, denerwuję się. No już, bądź odważna. Moje własne studio projektowe. Oh my gosh! Zajrzyjmy do środka. Moje marzenie w końcu się spełniło. Jest tak pięknie. Niewiarygodne. Tyle tkanin?
Wow!
Jestem w niebie. O nie, pokaz mody jest niedługo, a manekiny są puste. Moja ulubiona maszyna do szycia. Gotowa do pracy? No dobrze, oznaczmy wszystko. Czas pracować. Wszystkie manekiny są zajęte.
Huh?
Cześć, skarbie. O, przyszedł manekin. Manekin, ale ja... Żadnych wymówek. Czy na pewno podoba ci się ten projekt? Oczywiście, ale trzeba przypiąć. Moja najlepsza kolekcja. Co to jest? Dobrze, że pytasz. Gwiezdny model pokazu. A, gwiezdny model, co? Skarbie, co ubierzesz na przedstawienie? A, prawie zapomniałam. Zaraz wracam. Najpierw muszę wybrać tkaninę. Ta będzie okej. Gdzie jest maszyna? Spokojnie, zrób sobie przerwę. Wszystko będzie okej.
Okay.
Jakiego narzędzia użyć? Siekiery? Nie, nie. Usuń. Weź maszynę do szycia. Przymierz. Co? To wszystko? Chcę błyszczenia.
Woohoo!
Przymocuj bufiastą spódnicę. Wow, jest niesamowite. Zrób nową fryzurę. Dzięki, Lalilu. Czas iść. Jak wyglądam?
Wow.
Wow, kochanie. Wspaniale. Czy wszyscy już są? Wow, pełna sala. Dzisiaj zobaczycie kolekcję Dolce Biedronka. I specjalny element, ostateczna sukienka kolekcji. Jesteście gotowi? Ech, jeszcze się przekonamy. A jeśli im nie zaimponuje? Dasz radę. A jeśli nie jest wystarczająco piękna? Będzie idealnie. Zawsze jestem z tobą. O nie, sukienka jest w niebezpieczeństwie. Jestem tutaj, cześć. Pożegnaj swoją gwiazdę, Biedronko. No dobrze, chodźmy. No nie! Słonko! Co ja mam zrobić? Kto zabrał moją sukienkę? Napisz w komentarzu! Koniec z płaczem, dasz sobie radę. Naprawdę? Wierzysz we mnie? Dam radę. Idę na wybieg.
Let's go.
Jesteście gotowi na super show? Biedronka wygląda niesamowicie. Dzięki za uwagę. Kocham was wszystkich. O, jest wspaniała. Co? Jak ona to zrobiła? Uwierz w siebie. Wasze marzenia też się spełnią.